Siemaneczko, z tej strony Piotrki. Dziś jesteśmy wychowanym jako rzeczy. Już się runda zaczęła, jestem takim prezentem tu schowanym. No i jestem po prostu tutaj schowanym. Myślę, że to jest dobra kryjówka, bo tak zawsze pod skosem jest się schowanym. No i po prostu teraz będę się chować. Mam nadzieję, że nikt mnie nie znajdzie. Dobra, na razie to mi się w ogóle tutaj nikt, znaczy zadał mi ktoś HP, ale no chyba, a nie wiem, czy to same, czy ktoś to klika. Bo jak to jest same, to to jest bez sensu, bo kiedyś tego nie było. A teraz to, a to jest chyba same. Wiedziałem, no. Ja to za chwilę normalnie kupię tą zemstę i nie będzie tak łatwo, nie będzie tak, widzowie. Kurde. Jakąś dobrą broń mamy, widzę. Dobra, zobaczę, czy ten film będzie, bo ja to nagrałem w piątek. Zobaczę, czy ten film będzie, bo trochę późno to nawet nagrywam. Więc zobaczę, może dzisiaj to jeszcze będzie. No chyba drzewem nikt się nie schował, nie? Nie, nawet nie można. Trzech ukrywaczy pozostało. Nie wiem, czy ich znajdziemy. Się lubię zagwizdać. Bo tak to będzie bardzo ciężko znaleźć. No czemu to nie gwizda? O. Było. Dobra. Zostało, nie, no nic nie znajdziemy, wygrają. Kurczę, no. Ciekawe, gdzie byli. To mnie najbardziej teraz zastanawia. No to już chyba tam 5 sekund zostało następnej rundy. O, chyba wygrali, nie wiem. A, no to weźmiemy posiadłość, posiadłość będzie. Albo nie, kemping będzie dobry, kemping będzie dobre. No. Oczywiście subskrybujcie kanał pana Gofra i mój. Czemu to jest mój skin? A, bo ja tego VIPa kupiłem. Dobra. Bo nieważne. Nie no, albo dobra. To.
Dobra. A my tu nie mamy rzeczy? O dobra, myślałem już. Lustro, no gdzieś tym... No fortepianu też za bardzo nie ma gdzie. O, tu tak idealnie pasuje. Aha. To nieźle. Dobra, zaczyna się następna runda. Mam nadzieję, że teraz nie będę poszukiwaczem, bo to bez sensu. Dobra, jest. O, patrzcie. Teraz sobie weźmiemy. Pyk. To będzie fajna kryjówka, no. Dobra, jest tu blisko nas. Za chwilę zagwiżdżnie. No, będziemy. My chyba coś tu wygramy, tak czuję. Zostało minuta, a 8 ukrywaczy. On nie idzie do mnie chyba. Dobra, chyba nie, już nie idzie chyba do mnie. On nie jest tu blisko. Ale chyba nie wygląda podejrzanie, nie? No chyba nie. To jedynie podejrzanie wygląda. Bo chyba trochę... O, trochę do przodu podejść. O kurde. Co ja żem narobił? Już? Mieć tak? O. Ale tak. I teraz. Nowa runda się za chwilę rozpocznie. Dobra, się rozpoczęła. On nie był poszukiwaczem, bo to bez sensu. Dobra, jest. To Squid Game. Dobra, podejdziemy najdalej. I to jest bardzo dobra kryjówka. No nie wiem, czy ktoś rozpozna to. To jest bardzo dobra kryjówka, no tak szczerze powiem. Bardzo dobra. Dobra, czekamy, aż tu przyjdzie jakiś poszukiwacz. Najlepsze jest to, że jak ja z kimś będę grać, na przykład z panem Gofrem, to ja wszystkich tu widzę i mogę mu mówić, nie? To jest takie niby oszukliwe, no ale nikt mi tego nie zabroni, nie?
W ogóle zauważyłem, że nikt tu do tego pokoju nawet nie wchodzi. Nie ma tu żadnego, który się chowa, ani żadnych poszukiwacz tu nie wchodzi. Nie wiem, czy oni o tym budynku w ogóle zapomnieli, czy co. Jest 8 ukrywaczy nadal. Oni chyba o tym budynku zapomnieli. Ale patrzcie, tu jest jeden pachołek, a tu jestem ja. No przecież tego się nie da znaleźć nawet. Więc jestem naprawdę mocno schowany. O, chyba ktoś jest w tym budynku. Albo nie, nie, jednak nie jest. No i znowu wygram. Ten odcinek się będzie chyba nazywało Najlepsze kryjówki. W HOD. Dobra. Dobrze, widzowie, teraz ostatnia runda. Jak w tej rundzie wygram, to ja nie wiem. Nie, dobra, jest. A kurde. Dobra, idziemy w to nasze miejsce, co kiedyś. Czekajcie, jakoś tak fajnie się to trzeba ustawić. 4. Znaczy R. Ej, dobre miejsce, no dobre, dobre. Dobra, mam nadzieję, że nikt mnie nie znajdzie. O nie, bardzo blisko się tu ktoś kręci. Mam nadzieję, że w ogóle go tu nie będzie. Dobra, już poszedł, już poszedł, już tu się nie kręci. Ja nie wiem nadal, po co to gwizdanie, to tylko ułatwia tym poszukiwaczom przecież. Tak nie powinno w ogóle być takich tych, no, żeby pomagały im jakieś tam rzeczy. No i znowu, to ja tego nie rozumiem. Już jest dwóch poszukiwaczy. Dwóch, no dwóch, dwóch, dwóch. Ja nie wiem, to przecież ci ludzie się tak kręcą, patrz tego tam, jak się kręci. No, o, teraz idzie załatwić. No ale tak to w ogóle nic prawie, że nie szukają. Kurde, bo to ten blisko ten ziomek jest. Nie, tam już ich jest ile? W ogóle. No nie, no idź stąd. No tak. O. O, nie, no teraz to... Żem wymyślił <laughs> kryjówkę, patrzcie. Patrz, jak to wygląda. O Boże. 4 ukrywaczy pozostało. Ja i ktoś jeszcze. Ja nie wiem, czy oni mnie znajdą. Przecież tutaj musieli tu przyjść i każdy kwiatek zeszczelić. Żeby mnie znaleziono w ogóle. No patrzcie, jak to wygląda. O, oh shit! Kurczę. Dobra, ale i tak jeszcze musimy dokończyć naszą rozgrywkę.
Jako poszukiwacz. No i najlepszy ukrywacz. Aha. Dobra. Następnie do tego lobby, czy nie? Dobra, więc widzowie, to by było na tyle i ja się z wami żegnam, pa pa.